Hej, witajcie. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o kwasie zoledronowym. Dzisiaj to będzie w ogóle taki miszmasz onkologiczny. Tak bym to nazwała, bo poruszymy tam wiele kwestii. Ale zacznijmy od kwasu zoledronowego, który filmik obiecałam już jakiś czas temu. Jestem w lesie, więc dzisiaj Was zabrałam na wycieczkę do lasu. I tutaj będę sobie z Wami rozmawiać. Może troszeczkę obraz być niestabilny, bo niestety nie mam gdzie postawić telefonu. <laughs> Ale słuchajcie, jest tutaj pięknie. Dużo zieleni, naprawdę rewelacja. Tylko moja fryzura nie chce współpracować. Więc jeśli chodzi o kwas zoledronowy, ja go biorę profilaktycznie, ponieważ mam menopauzę. Moja menopauza wynika z tego, że przeszłam operację w wieku 28 lat, usunięcie jajników i jajowodów metodą laparoskopową z powodu mutacji BRCA1, o której dowiedziałam się po zachorowaniu na raka piersi hormonozależnego. To są takie dosyć ważne kwestie. Osoby, które szukają informacji na ten temat, myślę, że oczekują takiej pełnej odpowiedzi, więc padumc. Więc może będę trochę chodziła, żeby było tak ładniej i weselej. Mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie ukradnie albo nikt mnie nie zgwałci. Takich przyjemności myślę, że nikt mi już w życiu nie zrobi. Jestem już za stara na takie akcje, więc... No ale wracając do tematu. Tak, kwas zoledronowy jest też podawany kobietom, które mają raka piersi z przerzutami do kości, jako forma leczenia. W moim przypadku, jeśli chodzi o profilaktykę, mam tą kroplówkę nierefundowaną, muszę sobie ją zakupić na podstawie recepty, którą dostaję od onkologa. Raz na 6 miesięcy. Całe podanie tej kroplówki trwa może 10 minut, naprawdę jest to chwila. Kosztuje ona w granicach od 110 do 130-40 zł, zależy w której aptece. I z tego co ja wiem, mam ją przyjmować przez 4 lata. Tak to wygląda pod względem technicznym, jeśli chodzi o ból. Bo wiem, że różnie tam czytaliście na temat kwasu zoledronowego, że po podaniu występują takie objawy grypopodobne, ja to nazywam neulastowe i faktycznie po pierwszym podaniu miałam bóle kości, mięśni, po prostu tak jakby mnie rozkładała jakaś grypa. Aczkolwiek trwało to dzień, dwa i było to całkowicie do przeżycia, ale patrz punkt pierwszy, jak było w poprzednim filmiku, mój próg bólowy jest dosyć wysoki. Jeśli chodzi o drugie podanie, no to było ogólnie lajtowo, nic się nie działo, może lekko byłam ospała, ale w porównaniu z tym, co było za pierwszym razem, to Eldorado. Tak, więc jeśli chodzi o kwas zoledronowy, to w sumie tyle. Zamknę się w kilku słowach, bo wszystkie najważniejsze informacje przekazałam. I myślę, że tutaj się temat wyczerpuje. Jeśli są jakieś dodatkowe pytania, no to dawajcie znać na Instagramie czy na Facebooku, bo dużo właśnie piszecie na temat kwasu zoledronowego. Czy boli właśnie podanie? Podanie samo oczywiście nie boli, bo masz założony welflon, więc tylko ukucie. I cała kroplówka, tak jak wspomniałam, trwa maksymalnie 10 minut, więc jest lajtowo, naprawdę. I na Instagramie właśnie pytaliście, czy przyjmuję profilaktycznie, czy z powodu przerzutów, więc też już odpowiedziałam na to pytanie, nie będę się powtarzała. Drugim tematem, jaki chciałabym dzisiaj poruszyć, to jest... W ogóle mam takie oczy podpuchnięte, w ogóle jestem niewyspana dzisiaj. Który chciałam poruszyć, to jest kobiecość. To jak my kobiety po takich ciężkich przeżyciach, jakim jest choroba nowotworowa, po operacjach, po całym systemowym leczeniu, który się z tym wiąże, postrzegamy same siebie. I jak to wpływa na naszą atrakcyjność względem samych siebie. Nie wiem, czy ja to dobrze, poprawnie powiedziałam, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Ja po usunięciu implantu miałam taką chwilę załamania, o czym mówiłam też w poprzednim filmiku, ale tak szybko w skrócie opowiem. Chodzi o to, że wyglądałam strasznie w moim mniemaniu. Wstydziłam się męża. W ogóle jak patrzyłam na siebie w lustro i tą bliznę. Kobiety, które są po mastektomii, chyba wiedzą, o czym mówię. Jak ja to zrobiłam, że jednak później zmieniłam w ogóle całkowicie nastawienie do samej siebie i zaakceptowałam sytuację. Oprócz sesji zdjęciowej, o której Wam mówiłam, możecie sobie na Insta zobaczyć ją, z której jestem bardzo dumna i nie uważam, aby ona była nieodpowiednia. Nie, bo sądzę, że właśnie jeśli kobieta zobaczy, że jest taka gdzieś tam w świecie Alka, która w sumie pokazuje rakowi środkowy palec i mówi ha, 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 ha. I tak jestem super babka. I tak kocham siebie taką, jaką jestem. I to w ogóle od tego powinniśmy zacząć, że trzeba się po prostu polubić. Ja miałam z tym od zawsze problem, bo zawsze byłam za gruba, za chuda, zawsze miałam za krótkie włosy, za długie włosy. Zawsze piegi mnie na przykład strasznie irytowały, co teraz, słuchajcie, ja się w ogóle nie maluję już od x czasu i na przykład jestem dumna ze swoich piegów. Tutaj miałam jakiś mały oczywiście problemik. <laughs> Jak to... A, bo mi telefon wypadnie. Poczekajcie. Jak to zazwyczaj bywa. O, tak wyglądam dużo lepiej. Tak, to jest moje stanowisko. Więc powiem Wam, że jak już jesteśmy taki punkcik do przodu, że lubimy siebie, to też później przy takich sytuacjach, kiedy przychodzi choroba, kiedy musimy przejść operacje, które nas okaleczają, bądź co bądź nazwijmy rzeczy po imieniu, szybciej się z tego podnosimy. I mnie zajęło to może tydzień, może dwa, ale myślę, że ogromny wpływ na to, że ta akceptacja przyszła dosyć szybko, było zachowanie mojego męża. Że w jego oczach nic się nie zmieniło po prostu. Nadal jestem atrakcyjna, nadal jestem kobietą, nadal jestem fajna i z włosami czy bez. Ja się zawsze śmiałam, że on to ma ze mną Eldorado, bo z racji tego, że uwielbiałam zawsze zmieniać kolor włosów, fryzury, to nie dość, że śmiałam się, że no, miałeś już blondynkę, rudą, brunetkę, długie włosy, krótkie włosy, łysą. I teraz też dodaję, że miałeś z jedną piersią, z dwoma piersiami, z jednym implantem, jedną naturalną. Także to teraz obydwie, wiadomo, z implantami silikonowymi. Także no powiem Wam, że ja sobie do tego tak podchodzę trochę na luzie i wiem, że niektórych to bardzo kuje, ale taka jestem, ja nie będę udawała, że coś jest niebieskie, jak jest różowe. Więc ja tak uważam i tak sądzę. I myślę, że właśnie takie spojrzenie, jak kiedy wiemy, że nasz partner akceptuje w 100% nas, to też nas tak podnosi na duchu. No bo wiecie, tutaj tracimy włosy podczas chemii, nie mamy rzęs, nie mamy brwi, chudniemy, nasza cera też się zmienia, jesteśmy blade, zmęczone. No, umówmy się, nie wyglądasz w tym momencie jak Miss Mazowsza, tylko wręcz bym powiedziała, że no jak kopciuszek po 12, nie? Także no tutaj droga do akceptacji siebie, to myślę, że trzeba zacząć nad tym pracować już wcześniej i od zawsze walczyć o to, żeby po prostu siebie kochać. I to jest według mnie ważne, że jeśli kochamy siebie nie w takich trudnych sytuacjach, tylko jeszcze wcześniej, to kiedy przychodzą te trudne sytuacje, jest nam lżej to wszystko jakoś opanować i zaakceptować. Będę nadużywała słowa zaakceptować, ponieważ nie przychodzi mi żaden solidny synonim <laughs> do tego słowa do głowy. Ale słuchajcie, ręka mi się zmęczyła. Czekajcie. Straszne to jest. Więc myślę, że partnerzy nasi tutaj odwalają kawał dobrej roboty, o czym no trochę chyba zapominamy. Bo w sumie osoby, które są z nami podczas choroby, dają z siebie naprawdę bardzo dużo. Ogrom. Dla mnie to jest niepojęte, jak osoba, którą kochasz, choruje na raka i mówi ci różne rzeczy, bo jest po prostu zła na cały świat, a ty to akceptujesz i pomagasz i Po moim niebie lata, no. I jeszcze przy tym się uśmiechasz, tak robił mój mąż. On był wiecznie zadowolony, wiecznie uśmiechnięty. Ja nieraz nawet mu to zarzucałam, że mówię, ty w ogóle sobie chyba nie robisz, nie robisz tego na poważnie wszystkiego, co teraz się dzieje u nas w życiu, nie bierzesz tego na poważnie, bo no ej, żona ma raka, tak? Jest podczas chemioterapii, wygląda jak wygląda, nie wiadomo, czy z tego wyjdzie, bo oczywiście miałam wtedy takie myśli. Wiadomo, że każdy, kto styka się z tą chorobą, na początek myśli, że jeśli jest rak, to już jest śmierć i nie ma nic poza tym. No <laughs> muszę Was zasmucić, nie ma tak łatwo. Między zachorowaniem na raka a śmiercią jest jeszcze dużo, dużo, dużo czasu. I nawet jeśli chodzi o chorobę nowotworową, która jest w fazie już rozsiania, to uwierzcie mi, w dzisiejszych czasach, nawet z przerzutami, z rozsianym rakiem piersi można żyć naprawdę na wysokim standardzie. Jakość życia jest naprawdę rewelacyjna. Nawet jeśli trzeba po prostu tutaj leczyć troszeczkę inną formą, trochę bardziej agresywnie, to naprawdę jest to choroba przewlekła. Więc no, niestety dziewczyny, nie ma tak, że rak, śmierć za łatwo by było w życiu. Trzeba się jeszcze pomęczyć trochę z tym kredytem hipotecznym, wyprowadzaniem psa i humorkami dorastających dzieci. Przykro mi. Oczywiście mówię to z żartem, bo to jest spełnieniem na przykład moich marzeń, żebym odbierała Filipa pijanego z imprez, nie? Także no, w ogóle już myślę o tym, co powiem dziewczynie, która będzie przychodziła do niego do domu, więc <laughs> ja myślę, że on przyprowadzi te dziewczyny raz, góra dwa i potem już powie, że ma matkę wariatkę i absolutnie żadnej dziołchy nie będzie przyprowadzał do domu. No ale tak, jeśli chodzi właśnie o kobiecość, bo o tym miałam mówić, ja zawsze okrężnymi drogami, przepraszam, ale chyba jak oglądacie moje filmiki, to już wiecie, że tak gadam. I tak staram się mówić bardzo wolno, co nie jest łatwe w moim przypadku. To kobietą jesteśmy w głębi serca. Wygląd nie ma tutaj za bardzo nic wspólnego z pojęciem kobiecości. Dla mnie kobiecość to jest siła, energia, akceptacja siebie, bo to jest ważne, i taka mądrość życiowa. I nie wiem, jak to nazwać w ogóle, nie wiem, jak to ubrać w słowa. Takie babskie szczęście? Tak to mogę nazwać. Dokładnie. Babskie szczęście. To, że podnosimy się niejednokrotnie, bo jesteśmy silnymi osobami i w życiu nie zawsze układa się wszystko tak, jakbyśmy chcieli, co już pewnie każdy z Was się przekonał o tym, że tak jest.
to jednak podnosimy się z taką samą wiarą i nadzieją, że już to się więcej nie powtórzy i że będzie tylko lepiej. I to jest piękne, że nie tracimy tej wiary. Nie tracimy sił do walki. Dajemy z siebie wszystko, żeby żyć po swojemu i na własnych warunkach i walczymy o to, tak jak mój syn walczy o swoje żelki. Także to jest piękne moim zdaniem. I wiem, że się, <clears throat> przepraszam, wiem, że się łatwo mówi, że przecież jesteś piękna, jesteś kobieca, rak nic nie zmienia. Gówno prawda, wiem, jak jest ciężko. Po prostu wiem, bo przechodziłam przez to samo. Ale tylko i wyłącznie pozytywne nastawienie podczas tej choroby daje nam dodatkowego powera do walki, dodaje nam sił. I to jest naprawdę ogromna praca. Ogromna praca, żeby zaakceptować siebie. Bladą, łysą, po mastektomii, czy po innych różnych zabiegach. Nawet jeśli to jest operacja oszczędzająca, co niektórzy mówią, że to jest to zabieg drobny. No nie jest zabieg drobny, bo jak piszą do mnie kobietki, mówią, że no i wiesz, ja to miałam zabieg drobny, usunięcie tylko guzka, zabieg oszczędzający, to też potrafi zdeformować pierś i to jest poważny zabieg. Ej, stara, no masz raka, tak? Więc to nie jest takie hop-siup. Wszystko jest ważne i nie będę ujmowała absolutnie żadnym zabiegom, czy to jest gorsze, czy to jest lepsze. Bo skupiam się teraz na tematyce kobiecości, co no nie za bardzo ma to wpływ, czy miałaś zabieg taki, czy owaki na postrzeganie własnego ciała, więc wiecie, laski, my po prostu musimy się lubić. Lubić swoje fałdki. I ja nie będę mówiła teraz o tym, że wiecie, teraz jest w ogóle tak, że no naturalnie, pięknie i w ogóle. Nie. To są trendy, które my albo się poddamy, którym się poddamy, albo nie. Jest trend na szczupłą, piękną figurę z ładnymi brazylijskimi pośladkami, pięknymi piersiami i jest trend na to, żeby być mega naturalnym, a ja uważam i wyznaję taki trend, że najfajniej jest być sobą i się po prostu polubić. Na niektóre rzeczy nie mamy wpływu i nawet jakbyśmy piły 3 litry wody dziennie, robiły ćwiczenia z Chodakowską, co 2 tygodnie latały do kosmetyczki, to pewnych rzeczy nie przeskoczymy. To jest moje zdanie. Wiadomo, dbanie o siebie, robienie coś dla siebie, to jest po prostu nagroda dla naszego ciała, więc to jest rewelacja. Ja uwielbiam na przykład aktywność fizyczną, chociaż ostatnio troszeczkę mi nie po drodze z ćwiczeniami siłownią. Lubię zdrowy styl życia, zdrowe odżywianie, dlatego też poszłam na kurs dietetyczny, żeby cokolwiek się więcej dowiedzieć i rozszerzyć trochę swoją wiedzę.
Wiadomo, kurs to nie szkoła wyższa, także no to też tak trochę inaczej, ale jednak informacje, które tam uzyskałam, bardzo mi pomogły. Z moim mężem mamy bzika na punkcie zdrowej żywności i to jest też fajne, że właśnie mamy takiego fioła obydwoje, więc on się nie denerwuje, że na obiad znowu po raz 246 zamiast mizerii ze śmietaną jest ciecierzyca. Więc no wiadomo, nie? Ale to już jest jakby kwestia każdego indywidualna, bo to wiadomo, to są kwestie każdego związku i reguł, których przestrzegacie i sobie je nakreślacie, bo nikt poza dwojgiem ludzi będącym w związku nie musi rozumieć reguł i zasad, którymi się posługujecie. Bo w sumie po co mają to rozumieć i wiedzieć? To jest bez sensu. Robienie czegokolwiek na pokaz. Ja chyba z tego już wyrosłam. Ja mam naprawdę bardzo dużo rzeczy w 4 literach. I niedługo chyba zacznę kupować większe rozmiary gaci, bo mi się ta dupa nie zmieści. Ale tak. Kobiecość jest fajna. I cieszę się, że jestem babką. Tak silną. Tak fajną. Miłą, sympatyczną, z dużym nosem, krzywymi nogami. Żartuję. Mój nos oczywiście jest moim mankamentem, ale mam piękne piegi, podobają mi się moje pośladki, mam ładne, szczupłe uda. Moje włosy, które mi nie wypadają przy każdym <laughs> farbowaniu i obcinaniu, cudowaniu, więc... I bardzo lubię swoje oczy. O. Fajnie by było, jakbyście napisały w komentarzu, napisali, też do mężczyzn oczywiście, co lubicie w sobie. To jest takie uświadomienie sobie też tak, że naprawdę jesteśmy fajne, bo nieraz potrzebujemy takiego wsparcia, takiego drogowskazu, że ej, przecież no okej, Miss World to ja nie jestem, ale jednak tu jestem fajna, tam jestem fajna i dla siebie jestem fajna. I to jest najważniejsze. To, co mamy w sercu i to, jakimi jesteśmy ludźmi. I dla mnie też na przykład taką bardzo ważną cechą jest prawdomówność i szczerość, której niestety dużo moich znajomych nie lubi. Co mnie w sumie nie dziwi, bo kto lubi szczerość? No tylko ja. No ale wiele znajomości, wiele kontaktów urwało się właśnie z tego powodu, że zwyczajnie byłam szczera, a ktoś mnie prosił o wyrażenie swojej opinii. Więc jeśli prosisz o wyrażenie swojej opinii kogokolwiek, to musisz się liczyć z tym, że opinia tej osoby będzie inna niż twoja i musisz ją zaakceptować, bo o tą opinię prosisz. I ją prosisz, możesz sobie ją wziąć do serca, możesz ją po prostu zgnieść i wyrzucić do kosza. To jest twoja sprawa, jakby twoja brocha, ale obrażanie się za kogoś, za to, że ktoś powiedział szczerze, bo sam tego chciałeś, to jest dla mnie w ogóle Infantylność, level przedszkolak i no nie. Ja straciłam dużo tak znajomych, ale ich nie żałuję, bo jeśli ktoś tak się zachowuje, to chyba nie jest wart poświęcania swojego czasu, mojego cennego czasu. I robienie mi gówno burzy nie wiadomo o co, bo ja <laughs> nienawidzę takich rzeczy. Więc mnie dużo ludzi nie lubi. Ja sobie zdaję z tego sprawę, dlatego jak jest taki mem, że jak ty możesz spać w nocy, wiedząc, że tyle ludzi cię nie lubi. Bez majtek, w razie gdyby chcieli mnie pocałować w 4 litery. Także bądźcie sobą, bo to jest najważniejsze. Kwas zoledronowy biorę <laughs> profilaktycznie. Robię taki po prostu skrót filmiku. I wow, niecałe 20 minut filmik, więc jest to niesamowity wyczyn w moim wykonaniu. Bądźcie ze mnie dumni, bo ja z siebie jestem bardzo. Trzymajcie się cieplutko. Następny filmik chciałabym nagrać o radioterapii. Myślę, że będzie ciekawie. Trzymajcie się ciepło i zobaczcie, jak tu jest pięknie. Na sam koniec Wam pokażę troszeczkę więcej tego lasku. O, jest pięknie. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki. Dobrego dnia.